Dobrzuszny i jego część tu.
Mhm.
Tak? I tutaj... Ej, tylko kurwa, ja będę chora, bo ja już jestem chora.
Aha, no to mogę zamknąć.
No zamknij, jakoś wytrzymamy.
Edzia Maruda.
No sorry. I tutaj jest tak, te kółko to jest prosty klatki piersiowej, przechodzący rozcięgnem w prosty brzucha, no tylko go tu nie widać, bo jest uwalony. Skośny brzucha zewnętrzny, tutaj. I teraz tutaj jest...
To jest Skalenus.
Tak, tylko... Aha, dobra. Czy tu jest dogrzbietowy, a tutaj będzie ten pierwszego żebra.
Aha.
Taki dziwny, nie?
Pokaż ładnie ten pierwszego żebra.
Tu. Tutaj jest skalenus, nie? Bardzo ładnie go tu widać.
A to?
To jest długi głowy. Długi głowy, a schowany tam w środeczku długi szyi.
Jest długi głowy?
Mhm.
O kurde, no dobra.
Dobra, i teraz wam pokażę tutaj te. To jest tutaj płatowaty, zobaczcie, taki przecięty. Grubachy, taki.
No, no.
Płatowaty, tak go odgraniczam. I tutaj mi idzie tak, znowu to, co tam na tym małym psie. Półkolcowy, kolcowy, tak? Przechodzący sobie w wielgachny biwenter, nad nim leżący kompleksus, bo pamiętajcie, że tutaj psa mamy z drugiej strony, czyli z tymi mięśniami jedziesz od drugiej strony, nie?
Mhm. No tak.
Czyli biwenter, kompleksus, potem najdłuższy grzbietu, przechodzący w najdłuższy głowy i szyi, tak? Taki wielki.
No i
Głowy, nie, czekajcie.
to jest kompleksus.
Jeszcze raz, biwenter, kompleksus, sorry. Głowy, najdłuższy głowy i to będzie szyi, ta taka fuj. Kurwa, nie umiem to wytrzymać. I biodrowo-żebrowy pod samymi żebrami tu.
O jebie strasznie.
Pod samym zębatym dobrzusznym biodrowo-żebrowy. Czyli jeszcze raz na szybko.
Ale on się tu nie świeci, nie?
Nie. Półkolcowy, kolcowy. Biwenter gruby. Czekajcie, tu. Biwenter.
Kompleksus.
Kompleksus ten. <clears throat> Najdłuższy grzbietu. Głowy. Najdłuższy głowy, szyi. No i tu od biedy jest tu, to jest ten szyi jeszcze. Tutaj gdzieś jest ten biodrowo-żebrowy pod samymi już tu.
A, rzeczywiście, bo się świeci tutaj, no.
Nie? Tu, dokładnie.
No, no, no.
I chodźmy stąd, bo nie mogę.
Dobra.
Weź jeszcze pokaż. Tutaj jest. To jest świecący.
No, ten to się świeci, no.